Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Rezi.
Kontynuujemy piękny live.
<laughs> Znaczy się nie.
A i znowu mi ktoś przeszkodził.
Się kończy się na...
Co?
E, możecie zobaczyć na YouTubie, jest live Pawła Artara.
Zaczyna się na B, a...
I moi mili, co się dzisiaj dzieje? Dzisiaj dzieje się to, że jest live i on mi przeszkadza.
Zaczyna się na W, a kończy na Ł.
To się stało, przyjacielu.
Nie. I z nim ktoś jeszcze jest.
Dostaję nerwicy, uciesz Maćka.
Ale już kto?
A ja cię wyzywam matkę, jak zawsze.
B,
Uciesz się.
B, B.
Nie.
I jak ten live możecie obejrzeć u mnie, mój kanał nazywa się Macon dwa Nowości, gdzie nie będzie jakiegoś brata.
Nie, ja, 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 ja ci tak będę wyzywał od kurw? Nie, nie.
Ja cię nie wyzywam od kurwa.
Ja cię wyzywam.
Ja się wyzywam od... Nie. Nie zgadzam się z tym, że mi e, pokrzyżowałeś plany. Z wyzywania ci matki. Dobra, ja to zaakceptuję, bo widzę, że kurde nigdy nie dojdziemy. No. Może byś mnie teraz wyzwał.
No.
O.
Wyzywam cię, chuju. <laughs>
Hehehe. Kim by tu zagrać? He? Ene, due, like, fake, torba, torba, uzus, makes, deus, deus, zimorele, coś tam pierdolone gery. No. Czyli demon mak.
Ja tutaj wezmę kradzieja mojego.
Tak, Paweł weźmie kradzieja, wszyscy są zadowoleni.
A nie wiedzą, o co chodzi. Ej, to jest nie fair! Bo on teraz może wejść na live i zobaczyć, jakie ja mam karty.
Hehe. Ja nie wejdę na live'a, bo jestem uczciwym człowiekiem, poza tym nagrywam, idioto. Nagrywam. A poza tym ja wiem, jakie ty masz karty, bo ja czytam ci w pamięci.
Gul'dan kontra Valera.
Macon dwa Nowości, pamiętajcie, subik nalecany.
Twoja dusza będzie moja!
Jakie fajne mam rozdanie ci powiem. Aż ty zobaczysz na YouTubie.
Hmm.
Po prostu wyrąbany.
To nie chcemy tego nie chcemy.
W sumie jak dobrze siądzie.
No, to już lepsze.
Dobra. Ten szyderczy śmiech. To jest po prostu bardzo dobra karta na, je- na pierwszą turę. Ale on zagrywa jako drugą turę. Co zagra?
Serio? Ten stronnik nie może być zaatakowany. I właśnie dlatego polecam oglądać u mnie Hearthstone'a, a nie u niego. Prosty przyczyna? Ja wygrywam, on przegrywa.
Ja jestem nowym w tą grę.
Nie. Nie jesteś. Masz dwudziestą drugą rangę. Nie, dwudziestą trzecią. Ja mam dwudziestą drugą. O, no niestety. A we mnie bijesz, a to jeszcze dobrze. Grałeś w samouczkę, grałeś tyle gier, a nadal mówisz, że jesteś nowym. Wolimy sobie dwie karty za jedną dociągnąć, jeżeli o to chodzi. O kurde. Jakie kurne dobre karty. To w takim razie woliliśmy to. Woleliśmy. Dwa pięć już mamy. O. O, jak dobrze. Feed. Pożywienie dla naszego rzecznego krokodyliszka. No i dla nas samych też. Tylko że zagramy, będzie coś dojdzie za dwa. Ja myślę, że to rzucimy sobie.
Ludzie, on ma za mało, on ma za dużo H P, nie sądzicie?
He, he, he. Dobrze, może byś oddał turę i zobaczył, ile jest osób na live'ie.
Tak zrobię.
Bo ja ci doradziłem. A ja wystawię żałosnych chochlików.
Gotowe.
Żałosne chochliki.
Hmm.
O, jeden, dwa chochli.
Karolu, Karolu. Masz Hearthstone'a, Karolu?
Ty masz Hearthstone na moim win...
Das Dingo!
A, to jest jakimś problemem.
<laughs>
Hmm, powiedzmy, że jakimś. Teraz większym. Nie, żartuję. Mamy tu dobre zagranie. U, nawet bardzo dobre. Możecie sami zobaczyć. No, dawaj. No, nie lagaj. Nie, nie wolno lagać.
Gotowe.
Hearthstone. Działaj płynnie.
Schowaj się za mnie.
Chowaj się za. I tylko tyle zagrał nasz Paweł.
A tego się spodziewasz?
Hmm.
Nie.
Muszę zamknąć drzwi, bo się drom.
Co? Co się drom? Gdzie się drom? No nic nie słyszę, jak coś. Jest spoko.
Wrota są otwarte.
No nie jest spoko, bo wystawiłeś tam ta sześć pięć. Przyjacielu. No dobra, muszę to zrobić. No nie chcę, ale muszę. O. Jest, jest. No dawaj coś. To mi nic nie da. Mogę się uzdrowić, mogę zrobić tak.
Bru, bru.
Lepsze zagranie, wolę mieć cztery trzy kreaturę niż ta. Bo będziemy mieli trzy trzy kreaturę.
Czy on mi to zabił?
Trzeba było patrzeć i uważnie oglądać top place'y. A, super. Świetnie. Tak się cieszyłem z tego gula. Gula, gula, lula, lula.
Giermek, do mnie!
Spokojnie, mamy coś odpowiedź. Mamy cztery kreatury. On ma zero. Wiem, że się cieszysz.
Hmm. Niezmiernie.
Demon, hu, znaczy ten hook.
Doktor Hook.
No doktor. Hu, hu, kur. Ale mamy zagranie jakieś. Teraz pytanie, czy chcę tak grać. No, bomby były słabe. Słabo.
Moje oczy.
Ale laga. E, dlaczego tak? Nie wiem. Serio. Trochę nie pomyślałem. Przez te lagi, no kurwa, laga. Nawet może jakoś średnio. Może będzie lepiej.
Hmm.
Z Hearthstone'em. Super!
Co powiesz na to?
Świetnie! Mój Infernal, tak się z niego cieszyłem. Czy go mi nie zabije? Nie zabijaj mojego Infernala, ja go dopakuję. Kur... Oczywiście Paweł powiedział nie, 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 nie.
Jest nieporobiony.
Porobione. Dobra, dajmy sobie tam wysoką jakoś. I może się przestanie tak zacinać. Super, tam trzy sześć.
To Stingo!
O kurde, kolejny.
<laughs>
Super, świetnie. Uff. O.
To Stingo!
O.
Gotowe.
Nawet fajna opcja. Jak coś wystawi, będziemy mogli tak zrobić. I pamiętajcie, że dzisiaj wypuściłem śmieszny odcinek, gdzie mi Unleash uratował gry. Polecam obejrzeć. Oczywiście przypominam, mój kanał nazywa się Macon dwa Nowości. A jego się nazywa Koksu i Samój Spompa.
Hmm.
Jeszcze jakie Paweł Arttar, yy, i jeszcze jakieś inne. I Paweł się chyba wymutował, bo go nie słyszy. Aha, okej. Okej. Fajny ten mi się. Okej. O, on się wprowadził przy...
A zaraz do
O kurde, no.
Poczekaj chwilę.
Znaczy, brak ofiary nie jest dobrym pikiem. Gdybyśmy mieli jeszcze wyczucie demonów, byłoby spoko, ale go nie mamy, byśmy się wychylali za dziesięć. Super. Tu mam dwadzieścia dziewięć życia. O, tego nie mamy. Oh yeah. Lubimy tam kartę, jak nie wiem co. Przeżyła nasza kreatura, jest dwa na jeden. Co to będzie?
Jeden strzał, jeden.
<laughs> Kurde. E, no, nie, nie, to, to nie jest dobre zagranie. O, ale to, to, to jest w ogóle bez sensu.
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
Nie, nie, wstrzymam się. Wierzę, że te dwa piękne karty się przydadzą. Masakra jakaś. Eee, proszę.
I ty to nazywasz pracą?
Super! Cieszymy się! Enjoy the fucking game! Po prostu super. O kurde!
Oh yeah. To jest akurat spoko.
Ej, jest problem. Nie ma... <laughs> On mu się karty zaraz skończą.
Nie mam jeszcze sześć kart.
Ach, nie załatwisz mnie tak szybko.
O ja! Super, świetnie. O, o, dobrze, to, to dobrze, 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 dobrze. Kurde, niech demon jakiś dodejdzie. O. Oj, trochę źle zagrałem, fuck.
Ups.
Nie! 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 Proszę nie!
Nie, to zostaw.
Kurde, no. A takie dobre byłoby. Uderzył mnie za jeden jeszcze, cwaniak.
On.
Podziwiaj potęgę mikroprodu!
Skoro nalegasz.
Gotowe.
Jest dobrze. Jest stabilnie. Ale ten śmiech mnie niepokoi. Cóż szyderczy Paweł Arttar może mieć na mnie?
Już prawie nie mam kart.
Serio?
Już prawie karta. Nie, karta jedna mi została.
On, on, on umrze od fatigu. Jest szansa. Jest szansa. Jest szansa, że on sobie umrze od fatigu. Jej, uff. Od zmęczenia moi mili, ale ja z nerwów już po prostu...
Wiesz co?
Nie! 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 Dobra, jedno życie zostanie. Kurde, wygram to. Z jednym życiem. Dobra, mnie coś zabije.
Zaraz dokonasz wyboru.
Nie! Wygraliśmy.
No i tak jest. Nie.
I to idealnie.
Nie, to nie jest prawidłowy cel.
A. No to przegrałem.
Skoro nalegasz.
Żartowałem. A, wygrałem. Mako dwa nowości rządzi. Zapraszam do swojego kanału. Nie, się.
Dobrze.
Czy jest przyjaciel?
Ile masz osób na live'ie? To ich pozdrowię serdecznie.
Mm.
Co?
Jedna.
No to sprawdź, ile masz na live'ie.
Nadal Karol, Karol jest.
Ile osób jest, no?
No.
Jedna?
Jedna, no jedna.
A. To du- dużo osób cię.
Dobra, teraz tą mocniejszą zagramy z talią.
Tak, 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 tak. Pociera rączki z zachwytu, bo ja gram słabszą talią, a potem zagramy dekiem randomem. Z okazji tego, że Paweł ma live'a.
Ja zapłaciłem za ten kanał, jakby.
<laughs>
Kontra Rexar! Niech rozpoczną się łowy.
Poczną się łowy.
Pokaż, co potrafisz.
Dokładnie, pokaż co potrafisz. Teraz jest tak naprawdę ciężki wybór, moi mili, bo możemy zostawić jedno tutaj.
Nie. Dobrze, dziękuję.
Zagramy bardziej R M G. No, trzeba było tamto zostawić.
O, zajebiście.
No nie mamy dobrego rozdania. A Paweł pewnie ma i teraz...
Moje wierzchowce rzadko wybuchają.
A, oczywiście. Proszę nie. Tak! Dziękuję. To, to może nam udupić naprawdę bardzo, bardzo nas wkurzyć. To nie jest dobre. Bo zadał mi dwa H P. Nie, przegram to. Też mu zadałem dwa H P. Bo nie miałem co zagrać, moi mili. No to się sprawie. Magia N B A. Eee, co Paweł porobił? Paweł nic nie porobił. Zagramy R M G?
Do mnie!
Ha, kurde.
Gotowe.
Dlaczego tak? Wolę skontrolować stół, bo walczy z Hunterem. On może coś wystawić trzy. Właśnie, hiena. Dobra, to w sumie mogę atakować tym. I zabić sobie tu tym. Mam cztery damage'a, mogę w niego wklepać.
Gotowe.
W sumie mogę wcześniej też klepać. Ale bałem się dopałki, bo jest taka nie, dopałka, jak sami mogliście zobaczyć, niewrażliwość na bestię. E, dlatego... Ale to nie była bestia. A, trochę, trochę się pogubiłem. A, błąd mój. O, pan sobie. Do żrącego kwasu sobie śrubka pasuje.
Przypominam, że mój kanał nazywa się Macon dwa Nowości. Oh yeah.
Może szósty raz mówi.
Tak, i będę to powtarzał do usranej śmierci, aż do końca świata.
Pokona cię moc światłości.
Pamiętajcie, że tym hunterem dzisiaj wygrałem dużo walk. Niech dojdzie mi tylko Unleash the, the Hound. Proszę, uwolnić te psy, ja, uwolnić psy, ja już wygrałem. Ja już wiem, że wygrałem. Uwolnić te psy z wilkiem po prostu się tak kombią. Sami widzieliście, co się dzieje.
Schowaj się za mnie.
Super, zaczyna strać tauntami pięć na cztery. Na szczęście mamy zagranie.
Gotów do strzału!
U, bardzo fajnie. To pałka. Jak lubimy.
No to ten.
Leok! Zajebiście. Mam kreaturę cztery, dwa, trzy, trzy i trzy, dwa. Co może nas zabić? Odpowiedź jest pierwsza. Unleash the Hound. Czy ma Paweł uwolnić psy?
Mam.
Ale w deku, a nie na ręce.
Mam.
Nie ma. Uff, wygrałem. Wygrałem se, bo sześć, a nie wygrałem. sześć, dziewięć, sześć, dziewięć, no nie wygrałem nawet z tym.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
A nie, jednak nie. dwa zero, moi mili, ostatnia gra chyba deckiem randomem. Kim można byłoby zagrać.
Też wezmę deck random.
Tak, ja wezmę Deck Random.
Nie też.
Deck Random rządzi, Deck Random. Będę musiał pozmienić oczywiście Deck Random. Im więcej zdobędę sobie pakietów. Czyli lajkujcie Hearthstone'a solo, to wtedy z Pawłem będzie oczywiście więcej kart różnorodnych i więcej talii, żeby go zabić.
Która jest godzina, przyjacielu?
Ja to nagrywam jak coś.
Anduin! Kontra!
Aż sprawdzę, czy nagrywam.
Jaina!
O, jeszcze przyjaciele będzie
Musisz się olać.
Co?
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Jeszcze będzie.
Ile masz osób?
Nie wiem, chyba nadal jedna. O nie, co ja wrzuciłem?
Zastanawiam się.
Dobra.
Zostawmy to, ale to jest Deck Random.
Przyjaciele, przyjaciele, ile was jest?
To jest Deck Random.
Ktoś jest ranny?
Ech. Deck Random jest bardzo miły, bardzo lubimy Deck Random.
Mamy dwudziestą trzecią piętnaście. Zostało nam, została nam jeszcze jedna gra do skończenia, jak ja to wygram z Pawłem.
Jestem gotów!
To jest Jan Stalin dokąd? Czy to jest Stalin? O nie, dwie kreatury.
Jeden strzał?
I to jest wbrew pozorom dobre zagranie ze strony Pawła, bo ja mu nie zabijam Jan Stalina.
Już się robi.
No ale dobieram kartę.
Gotowe.
O, i nawet się kombi ta karta, jak fajnie. Teraz mi co prawda zabija tą kreaturę, ale nie powiem jak.
Nie, nie, nie zabijesz, nie zabijesz.
Ty mi zabijasz kreaturę. Właśnie Frostboltem albo pingiem i tą kreaturę. Tym nie chcemy, prosto przyszłem dostać kartę. Nine, due, like, fakę, wypierdalaj z mojej ręki.
No, najpierw.
cztery trzy kreatura z możliwością healowania. Na szamanie? Wyjebanie.
Gotów do jazdy.
Jednak nie. Shit. Oh yeah. Straciłem sobie życie.
<clears throat> Przyjacielu.
Ja się teraz naprawdę zastanawiam, czy tego nie użyć.
Ja teraz nie widzę twoich komentarzy, przyjacielu. Szczerze.
Gotowe.
Ty mówisz do tamtego przyjaciela.
Do Karola.
Twojego subskrybenta. Właśnie cię już zasubskrybował?
Oczywiście.
A mnie zasubskrybowałeś? Aż sprawdzę po nagraniu.
Co to jest?
Pokaż. Pokaż. Rzuć. Pokaż, rzuć. A zobaczę.
<laughs>
Ale nie czytaj opisu.
Tak sobie myślę.
O, zebra.
Parszywie się czuję.
Albo nie, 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 nie.
E, tak, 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 tak. Czemu nie? O!
Pokona cię moc światłości.
I to czy tamto?
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
Oh yeah. trzy, cztery taunt. Zawsze dobry. Tajemny intelekt. Po prostu te rytmy z dżungli, yeah.
Przyjacielu. Ja tak nie mogę pozwolić, ja muszę iść.
U.
Zgiń, przepadnij!
Oh yeah!
Gotowe.
Ale combo.
<gasps> Jest, jest, jest.
Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. Jest, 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 jest.
I wiesz co?
Jest, jest.
BOM!
Serio?
<laughs>
Hehe.
Ukrycie trwa, trwa do następnej tury.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Przepadnij!
Skoro tak, to tak.
Gotowe.
A może w sumie banda byłaby lepsza. Lepszy mana curve zawsze na propsie. dwudziesta trzecia piętnaście, jeszcze odcinek z tanków do końca. Ała, serio? O nie, on rzuci zaklęcie, urośnie mu żmii, o, ale kra. Ty masz, ty masz jeden na jeden. Gdzie masz murloki? Oczywiście urośnie.
<laughs> Jak tobie urosną do dwudziestu?
Pamiętam. Jak nie pamiętacie, to zobaczcie sobie na filmiku.
Do ataku!
Pawłem.
Przepadnij!
Dopiszę ci to do raportu. Gotowe.
Oj.
Musiał.
Wolimy bufo jeden na jeden, a wilka jak się, tego, a jak gula sięgniemy, będzie dwa na trzy. A. I teraz wiemy, dlaczego nie, zuży- nie powinniśmy zużywać Shadow War Death. Ale kurde, mamy opcję. Pamiętacie, co zrobiłem w poprzedniej turze? Kogo mam teraz na łapce? Paweł chyba nie pamiętał. Skryloza ma dupę.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Cóż.
Aha, to on to zrobił dlatego, że chciał mu powiększyć tu.
No, gratulacje, że teraz się skapłeś.
Podaj mi klucz łukowy.
Gotowe.
Ma dwa many.
Dlaczego to? To ma sześć trzy, to ma trzy trzy i jest tamtym. Co za gra? Tajemne pociski.
Nie zadzieraj z Głoryjem!
Nie zadzieraj z goryjem. Kurde, ile on kreatur nagle wysypał. Jakie one są potężne. Szkoda, że ginie. Wow. Straciłeś właśnie bufa do połowy jednostek.
Ciekawe co powie. Ha.
Ja nic w ręce nie mam.
Wła- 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 właśnie chciałem sprawdzić, czy coś powie, ale gówno powiedziało. Dobra, moi mili, to by było na tyle z Hearthstone'a. My z Pawłem mamy jeszcze tanki online do rozegrania na jego live'ie, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.
Mm.
Pożegnaj się.
Cześć. Znowu.
Ba- bardzo ładnie się pożegnałeś. Dobrze. Mój kanał to Macon dwa Nowości. Ja mówię do osób do live'ie.
Ej, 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 chodź, teraz jeden na jeden, bo mam coś dla ciebie.
Nie.
Jeden na jeden. Jeden na jeden.
A, w czołgach, dobra. E, on już jest w czołgach. Ja się jeszcze z wami żegnam. Także na razie, do usłyszenia, cześć. Dawajcie, oceniajcie te filmy, czy wam się podobają, czy nie. Ja naprawdę przyjmuję krytykę z pokorą. Jeżeli wam się to nie podoba, powiedzcie, co wam się podoba, co byście chcieli na tym kanale. Do zobaczenia, ja już mam tego dość po prostu. Jest dwudziesta trzecia, a ja jeszcze o tym gadam, tak? Ja tak mogę nawijać. Ja jestem dzisiaj po, po prostu po trzech ostrych drinkach Tigera, więc... Dobra, do zobaczenia wam. Ja muszę się spieszyć do tanków. Na razie, cześć.